Obawiałeś się, co się wydarzy, kiedy ten film zacznie właśnie się pokazywać pod postacią zwiastunów?
No słuchaj, pojawił się pod postacią zwiastunów. Słońce w dalszym ciągu świeciło. Jakby wiesz, różni ludzie też odzywali się, tak, komentowali. No ale no, o to chodzi chyba też trochę w kinie, w sztuce w ogóle, żeby dotykać takich tematów, które dotyczą nas wszystkich, nas, wielu z nas. I akurat polityka w ostatnim okresie dotyczy nas wszystkich, dlatego podejrzewam, jest takim doskonałym tematem. A te historie, które udało się uzbierać Patrykowi i scenarzyście, no właśnie świadczą o tym, jak barwną mamy tę scenę polityczną i w jakim ciekawym kraju i w jakich interesujących czasach przyszło nam żyć.